Krowa uciekła gdzieś tam. Było? Uciekła. A, gdzieś tam dziewczyna.
Zobacz, ile masz prostej, to tu możesz rozpędzić wszystko.
Gdzie mam jechać?
Prosto.
Okej.
Dobra, nie stoją, jedź.
No dobra, to dojeżdżamy do takiego miejsca, gdzie Tomek nam tutaj mówi, że jest to miejsce spotkań motocyklistów.
A zarazem były zalane dwie wsie, tu po prawo już zaczyna być widać wodę.
No, a gdzie oni zawsze stają?
Jeszcze jedziemy, jedziemy, chodź, chodź.
A, jedziemy. O! O, patrz, jaki tu widoczek.
No, ładnie.
Ładnie. O, jaki wie, to ty, no to wielki zbiornik jest.
No taki, no zalew taki, no.
Zalew, no. Ale duży.
To już teraz zaraz dojedziemy do tamy. No i to jest sztuczny zbiornik, no nie?
Tak.
To było wykopane. Tam jak ta łódeczka, tam dalej to są właśnie te wsie zalane. Tam wzdłuż były wsie zalane.
Okej. I co, i oni tutaj przyjeżdżają motocykliści, żeby podzidować, tak?
Tak, no tu podzidować, tu na kole jeżdżą.
Ale tutaj? Po tej prostej tu?
Tu po tej prostej, dokładnie. Tu zaraz po prawo zobaczymy, na pewno będzie stało sporo motorów na bank. Są dwa parkingi, jeden to jest zazwyczaj samochody, drugi to stoją motocykle. No i tak jak mówiłem, stoją motocykle po prawo.
No. Zajeżdżamy do nich?
No a jak?
Dobra.
To dziki jesteś?
<laughs>
Tu zaraz zobaczysz sobie różnicę poziomów, zejdziemy tam na dół.
Pięknie, no. Fajna sprawa, fajne miejsce.
O, zobacz.
O, lody są, wszystko jest.
No wszystko, tu i dziewczyny robią lody.
Łoto to. <laughs> No dobra, to trzeba się ładnie ustawić tu, żeby fotkę strzelić. Tam stanę koło Tomka stanę.
To z której strony ładnie do fotki?
O!
O. Tak blisko? Nie. Za blisko będzie. <laughs> A spoko miejscóweczka. Naprawdę, fajne miejsce.
Wlepkę muszę tu wlepić koniecznie.
No dobra, chodź teraz pójdziesz sobie, zaraz zobaczysz tu jeszcze.
Wlepeczka musi być. Cyk, z fabiczkiem.
Chodź, Martuś.
W takim miejscu, na tamie, koło Łodzi gdzieś. Jak ta miejscowość się nazywa?
Jeziorsko.
Jeziorsko, o. Proszę bardzo.
Jesteś na elektrowni wodnej Jeziorsko. Tam, Bartek, możesz podejść.
Aha.
I cała historia, jak to zatapiali i tak dalej.
A. Okej. Fajne miejsce, tak całkiem przypadkiem, kurczę.
Nie przypadkiem, tylko ci tu przyprowadziłem.
No, <laughs> to będzie opowiadał kasztan, ty.
Dobrze, że człowiek wyprowadził go trochę z Barczewa, bo przecież...
Przyprowadziłem cię. <laughs> Patrzcie, jaka miejscóweczka. To nieplanowany taki trochę przystanek, ale bardzo ciekawy. Jest tutaj miejsce, gdzie przyjeżdżają motocykliści z regionu. Jak widać, na lody też, ale przede wszystkim przyjeżdżają, żeby pojeździć po tej prostej. Patrzcie, jaka to prosta, nie? A jest to prosta, która znajduje się przy zbiorniku wodnym Jeziorsko. Zaraz wam pokażę, jaki jest tu widoczek. I zobaczymy też, co piszą na tablicy. W każdym razie Dzik fajnie nam opowiadał historię, jaka tutaj jest tego zbiornika, bo ją zna i to miejsce bardzo dobrze, bo przyjeżdża tutaj tak jak inni motocykliści. Tu jest cała tablica informacyjna. Wbijcie sobie w Google'ach, sobie poczytajcie, zobaczcie, o co tu biega. Miejscowa naprawdę fajna i widać, że lubiana przez motocyklistów. O, proszę bardzo. Zrobiłem małą wlepeczkę, więc jak będziecie, to zróbcie sobie foteczkę. Jakbyście znaleźli wlepkę, to dajcie znać, zróbcie fotkę i wyślijcie. Tutaj jeszcze zobaczę, co jest z tej strony i też wam pokażę. No ponoć tu ostro dzidują, tak? Na tych motocyklach. Muszę się zainteresować, bo pewnie jest tego filmów w necie pewnie jest dużo. Myślę, że nie jedna osoba tutaj coś nagrywała. A teraz idziemy na dół, proszę bardzo. Elektrownia wodna. No ciekawe, fajne miejsce, naprawdę. Patrzcie. Ło. Nieźle to wygląda. Patrzcie, jakie ryby. Tam jest, jaka duża. Ha.
No dobra, to na tyle. Fajna miejscówka, naprawdę warto zajechać. Jak będziecie w okolicy, to zajeżdżajcie. Elektrownia wodna, jeziorko, sztucznie zalane. Fajne miejsce naprawdę. Fajnie, bo nam się też pogoda zrobiła rano, jak wyjeżdżaliśmy, to było różnie. Teraz jest bardzo gorąco, ale ogólnie jest fajnie, nie? Damy sobie jakoś radę. Lecimy zaraz dalej. No nieźle. Zobaczcie też, fajne to jest, że takie miejsca przyciągają motocyklistów. Zresztą, no gdzie tu jechać? No jechać gdzieś niedaleko, a fajne miejsce to właśnie takie miejsce jak to. Jedziemy, bo już mają dość. <laughs> Fajna miejscóweczka, naprawdę. Ale tak jakoś... A, stowarzyszenie, Zduńska Wola. A tak, żeby się witali wszyscy motocykliści, to tak nie...
Nie wiem, ci co przyjechali, to cześć.
Niekoniecznie, już cię podłączam. A, no tym, to my tacy niewychowani.
Co teraz ci pokazuję?
1,7 km w tą stronę.
I w prawo?
W lewo.
No to znaczy, że... Dobra, jedź pierwszy.
Na te winkle jedziemy?
Jedziemy.
Ja nie wiem, gdzie jedziemy.
Ojej.
Oje!
Coś ci się tam zepsuło.
Nogi nie podniesie.
Spokojnie, dam radę.
<laughs>
Tu się robi tak.
Uważaj. <laughs>
Ale głośno, co?
A tu zobacz. Woda schodzi w dół, zaczyna się robić, widzisz?
Gdzie?
O tu po prawo to zielone, tu już wody nie ma.
A, okej, już widzę.
Wysepki się tworzą, widzisz?
Tak, tak.
I jak jeszcze troszkę zejdzie, to tam będzie widać domy te zatopione.
Nieźle.
A tu nawet jak bliżej podjedziesz, to widać, że ta woda jest bardzo płyciutka.
Tak.
Uważaj, samochody z naprzeciwka.
Okej, widzę, dzięki.
O i tam widzisz, po prawo mamy ludzi zdesperowanych, którzy lubią zieloną wodę.
<laughs> Ta zielona jest najcieplejsza, bo to taka gnijąca.
Tak.
Z fruktami.
Teraz tu w prawo ci każę jechać, czy dalej?
Prosto, 10 km. Jedziemy.
Czyli do Krępy tam. No bo tu fajna droga, tu jest dużo zakrętów.
No nie wiem. Kierunek masz włączony. No to bomba! Uhu! Pogoda jaka jest, patrzcie!
Ta lodziarnia, tak? Tam taki czerwony, wiesz co.
<laughs> No.
Zobacz, zobacz. <laughs> To jest ewenement, no nie?
No. Kurna. Wszyscy po lody.
No dobra, to idziemy na lody. O, ojejka. O.
To idzie w kolejkę.
<laughs> No.
O.
No niedobrze, panie.
Co?
Niedobrze. Słuchajcie, miejscowość Buczek, gdzie zabrał nas Dzik i na lody. <laughs> Tu będziemy się też rozstawać, bo mówi, że będzie już wracać. Coś się zrobiło z kręgosłupem. <laughs> Niedobrze. W każdym razie zjemy lody i odpoczniemy chwilę. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że nie pada i jest jak na razie ładna pogoda, zobaczcie. Chmury może są, ale chociaż nie pada. Trochę jest tak, jak to powiedzieć, kurczę, parno. O, parno, parno. No, zobaczymy lody i będziemy lecieć dalej, bo laksa gdzieś też ma być po drodze, ale w takim tempie jak my jedziemy, a raczej dojedziemy, bo stajemy często dosyć, są jakieś tam parę tych miejsc, więc pewnie będziemy jechać dłużej niż on zakładał. No mniejsza z tym, może się uda przybić pionę.
Cieszymy się.
Czekamy na lody.
Długo czekamy na lody.
A jakie bierzemy?
Najlepsze.
Śmietankowe.
Śmietankowe mango.
A to gałkowe tu są?
Nie.
Ale gorąco jest.
Czarne poduszki.
My dziękujemy.
Do zobaczenia niedługo.
Trzymaj się, Tomciu, kurczę. Dziękujemy bardzo za gościnę.
Nie ma za co.
Za wszystko.
Oszczędzaj się, żebyś dobrze tańczył.
Nie się odwdzięczymy niedługo.
Słuchaj, taką ilością herbaty zawsze się podejmę.
<laughs> Herbaty, ty to śliwowica taka, no. O. Dobra.
Wszystko wygląda brzydko.
Ładujemy się i jedziemy dalej. Na obiadek teraz, będzie przystanek na obiadek. Za 100 km. A nie, tankowanie jeszcze.